Zespół Moranbong pojawił się jako niecodzienna formacja estradowa, łącząca popową estetykę z elementami wielkiej sceny propagandowej kraju. 2012 jest uznawany za rok debiutu formacji, kiedy publicznie zaprezentowano nowy styl muzyczny pod patronatem władz. Przy tworzeniu zespołu przypisuje się wpływ przywódcy, który szukał nowej formy komunikacji kulturalnej wobec społeczeństwa. Na czele zespołu stanęła Hyen Song-wol, popowa artystka i liderka, łącząca funkcje sceniczne z rolami reprezentacyjnymi państwa. Moranbong funkcjonowała nie jako typowy girls band, lecz jako orkiestra wojskowa kobieca, w której muzycy grali instrumenty i mieli przypisane stopnie. Repertuar łączył piosenki patriotyczne, aranżacje popowe i rockowe fragmenty, a także utwory z elementami nowoczesnej elektroniki scenicznej. Koncerty były produkcjami widowiskowymi z precyzyjną choreografią, efektami świetlnymi i scenicznymi projekcjami podkreślającymi przekaz polityczny. Członkinie zespołu nosiły nierzadko jednorodne stroje sceniczne, które łączyły wojskowy rygor z modnymi elementami ubioru zachodniego. Na scenie pojawiały się symbole militarne, multimedia i wizualizacje, które miały podkreślić siłę państwa oraz nowoczesny wizerunek elit rządzących. Instrumentarium wzbogacono o gitary elektryczne, syntezatory i perkusję rockową, co wyróżniało zespół na tle tradycyjnej muzyki oficjalnej. Publiczność odbierała Moranbong jako zjawisko europejsko-zachodnie w lokalnej oprawie, co wywoływało mieszankę podziwu i kontrowersji w społeczeństwie. Formacja od początku była wykorzystywana jako instrument polityczno-kulturalny, służący do komunikacji z młodszymi pokoleniami i kształtowania narracji. Nagrania i fragmenty występów trafiały do państwowych mediów, które selekcjonowały materiały i starannie kreowały wizerunek grupy w kraju. Zespół dawał koncerty z okazji rocznic, świąt i oficjalnych ceremonii, a występy bywały honorową częścią państwowej agendy kulturalnej. Niektóre występy były też elementem dyplomacji kulturalnej, bo formacja reprezentowała kraj podczas przyjazdów zagranicznych delegacji. Jednym z najgłośniejszych zagranicznych występów była seria pokazów w stolicy sąsiedniego kraju, mających wymiar symboliczny i polityczny. Takie wyjazdy były zaaranżowane na najwyższym szczeblu i niosły za sobą element miękkiej siły oraz gestów dyplomatycznych wobec sojuszników zagranicznych. Obrazy ze sceny pokazywały połączenie rozrywki z patriotyzmem, co było istotne dla narracji o nowoczesności i sile kultury państwowej. Członkinie zespołu pochodziły z kręgów profesjonalnych artystek, solistek i muzyków instytucji kulturalnych o ugruntowanej pozycji.
Selekcja artystek odbywała się według kryteriów estetycznych, umiejętności instrumentalnych oraz lojalności wobec struktur partyjnych. W trakcie prób i występów dbałość o wizerunek była równie ważna jak precyzja rzemiosła muzycznego i zsynchronizowana choreografia sceniczną. Formacja w krótkim czasie stała się fenomenem medialnym, wywołując intensywną dyskusję o granicach między kulturą masową a propagandą. Debiut wprowadził do oficjalnej estetyki elementy, które wcześniej były uważane za obce, jak skrócone fasony, fryzury i bardziej śmiałe aranżacje. Po początkowym rozgłosie nastąpiła korekta wizerunku, polegająca na stonowaniu strojów i odejściu od nadmiernej ekstrawagancji scenicznej. Zespół funkcjonował też jako miejsce awansów i przegrupowań artystycznych i administracyjnych, bo rotacje członkiń były elementem systemu kadrowego. Nie wszystkie informacje o życiu prywatnym muzyków były dostępne, a media kontrolowały przekaz, by utrzymać maskę jednolitego sukcesu. Występy często kończyły się owacją i defiladą sceniczną, a przekaz muzyczny konsekwentnie łączono z wymową ideologiczną i publicznym hołdem dla przywództwa. Analizy zewnętrzne wskazywały, że Moranbong była starannie zaaranżowaną inicjatywą, mającą pokazać rewitalizację kultury państwowej. Publiczne zdjęcia i nagrania nadzorowano, poddawano retuszowi oraz selekcji, co miało wzmocnić przekaz o porządku, estetyce i rzekomej harmonii społecznej. Mimo scenicznych efektów krytycy podkreślali, że zespół służył legitymizacji władzy, maskując często realne problemy społeczne i niedostatki życia codziennego. Międzynarodowe reakcje obejmowały fascynację, zdziwienie i krytykę, co sprawiało, że Moranbong stała się również towarem medialnym poza granicami. Niektóre elementy spektaklu, jak projekcje rakiet i symbolika militarna, wzbudzały kontrowersje i trafiały do międzynarodowej dyskusji. Wewnętrzne wykorzystanie sukcesu artystycznego miało na celu przyciągnąć młode talenty do instytucji kulturalnych oraz budować poparcie społeczne. Zespołowi przypisywano rolę modernizatora estetyki, ale także jako instrumentu kontroli i selekcji artystów według politycznych kryteriów. Po kilku intensywnych latach widoczność formacji stopniowo malała, a publiczne występy zaczęły występować rzadziej niż wcześniej. Brak regularnych występów skłonił badaczy do debat o przyczynach tych przemian oraz o ewolucji polityki kulturalnej w ostatnich latach. Niektóre analizy wskazują na przesunięcie priorytetów w dystrybucji zasobów oraz na konserwatywną rewizję estetyczną wobec nowości scenicznych. Inni eksperci sugerują, że rotacje członkiń i modyfikacje repertuaru odpowiadały naturalnym rytmom instytucji artystycznych państwa.
Spekulowano także, że zmiany były związane z przesunięciami politycznymi, priorytetami bezpieczeństwa i zmianą strategii propagandowej. Osobność Moranbong polegała na tym, że łączyła techniczną sprawność muzyczną z silnym komponentem wizerunkowym, ideologicznym i politycznym.